Halo, halo, mam nadzieję, że mnie słychać. Widzę tutaj po wstępie, że mam pewne opóźnienie względem tego, co wam się pojawia. Znaczy, to co ja tu kliknę, to wy dopiero będziecie na żywo widzieć chwilę później, więc mam pewnego rodzaju opóźnienie. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać i ten czasoumilacz, który leciał na początku, był przez was słyszany. Dzisiaj testuję, sprawdzam. Ciekaw jestem, jak będzie mnie słychać, czy to, co wam w wizualizacji będę podrzucał, to będzie przez was widoczne i jak to będzie wszystko funkcjonowało. Dzisiaj to jest mój taki debiutancki, prawdziwy, prawdziwy live. Tak, to jest taki właśnie mój debiutancki, prawdziwy live'ik. Ciekaw jestem właśnie, jak to wszystko się ułoży i jak to będzie przez was widziane. Zastanawiam się, żeby to sobie a, tu jest udostępnij, dobra. Przerzucę sobie tutaj. Tak, bym mógł sobie sprawdzić. Teraz powinno działać. Ja będę dzisiaj sobie testował głośność, mówienie, będę raz ciszej, głośniej, oddalał, przybliżał. Będę sobie to w ten sposób testował i chciałbym mieć odzew z waszej strony, tak bym wiedział, czy wszystko funkcjonuje. Ja korzystam z mikrofonu Novox NC1 i on według swojej specyfikacji najlepiej odbiera dźwięk, kiedy nie mówi się do niego od przodu, od czoła, tylko z bocznej strefy, zwłaszcza z miejsca, gdzie mam tutaj taką diodkę. Najpierw mam go jakby przed sobą pionowo i mówię do bocznej strefy, natomiast gdzieś w trakcie dyskusji przerzucę go sobie na bok, ja was o tym uprzedzę i ponoć dobrze też się do niego mówi, jeżeli jest ułożony typowo pod buzią, tak żeby moje słowa, jakby to co wypowiadam, wpada w dół w niego, też taką boczną strefę, więc będę sobie to testował. Dzisiaj, żeby nie było nudno i nieciekawie, to oprócz tego sprawdzania dźwięku, przesyłu, tego co wy otrzymujecie, co widzicie, to będę też opowiadał o swoim kanale, o tym, czego możecie oczekiwać zaglądając na mój kanał, żeby wiedzieć, jaki jest ogólny content, jak wygląda tworzenie filmów, materiałów i jaki jest jak gdyby pomysł na Pomysł na live'y. Czym to się będzie różniło? Ja też będę mówił czasem głośniej, czasem ciszej, tak żeby wiedzieć, jaka jest różnica w tym wszystkim. Dobrze, okej. Dobra. Zatrzymujemy transmisję.